Serdecznie witam na <clears throat> przełożonym, ale równie ważnym ósmym przeglądzie piosenki Rozspiewane Nutki. Ta nasza pierwsza data zbiegła się nieszczęśliwie z tragedią smoleńską. Próbowaliśmy śpiewać dziesiątego kwietnia. Z wiadomych przyczyn termin przełożyliśmy. Yy, pozwólcie tylko Państwo, że jeszcze przedstawię naszych jurorów. Z Bolesławca przyjechał do nas pan Aleksander Samostrogow. Z Chocianowa gościmy pana Wojciecha Kyca. Lokalnych barw i honoru broni pan Piotr Koziar.
Pierwszy wystąpi Rafał Dabrowa ze Szkoły Podstawowej numer cztery w Chojnowie. Rafał zaśpiewa piosenkę Chciałbym być kowbojem. Opiekunem jest pan Zenon Chmielewski.
Iha! Ijo, ijo, ho, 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 ijo, ije. Każdy kiedyś być kowbojem chce. Chciałbym być kowbojem, w kolcie mieć naboje nieprawdziwe, zamiast prochu byłby klej. A do niego z każdej strony byłby uśmiech doczepiony, śmiechem strzelałbym do mruków cały dzień. Chciałbym być kowbojem, patrzcie, jak ja stoję, kowboj w piłkę grać nie może, lecz ma wdzięk. Kowboj kocha konie, chwyta lasso w dłonie, o dziewczynach przy gitarze śpiewać chce. Ijo, ijo, ho, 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 ijo, ije. Każdy kiedyś być kowbojem chce. Ijo, ijo, ho, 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 ijo, ije. Każdy kiedyś być kowbojem chce. Chciałbym być szeryfem mruków właść, dowcipem każdy mruk wygląda w szafkę, gończy list. A największe Eldorado uśmiechnięci tylko znajdą. Czas już na mnie, widzę mruka, muszę iść. Ijo, ijo, ho, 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 ijo, ije. Każdy kiedyś być kowbojem chce.
Jo, jo, ho, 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 jo, je. Każdy kiedyś być kowbojem chce.
Na scenę zapraszam Danutę Leonhartd ze Szkoły Podstawowej numer trzy w Chojnowie. Danusia zaśpiewa piosenkę Niebo to my. Opiekunem jest pani Maria Pękala.
Może widziałeś ją, gdy płakała resztką łez. Chciała być inna, lecz uznali to za grzech. Jej biały plecak jak żagiel pod wiatr, jakby chciał uciec hen w dal. Odwrócili się od niej, winna jest, wyrok brzmiał. Może widziałeś go, jak bał się obok przejść. Kartkę z tektury miał, u szyi niby głaz. Stracił przyjaciół, jak traci się wzrok. Ciemno i strasznie i źle. Nasze serca stanęły w dniu, gdy on został sam. Niebo to my, odarci z gwiazd. Niebo umiera gdzieś nas. Niebo to my, wołowie form. Ja i ty. Może widziałeś ich, nieczułych tak jak szkło. Tylko nie pomyl się, wyglądają tak jak my. Obojętni do bólu, jakby nigdy nie przeżyli nic. Nagle stają bezbronni, gdy Dopada ich zło. Niebo to my, odarci z gwiazd. Niebo umiera gdzieś w nas. Niebo to my, wołowia par. Ja i ty. Tylu ludzi w potrzebie, bez szans. Otwórz dla nich swe niebo, schronią się tam, schronią się tam. Stracił przyjaciół, jak traci się wzrok. Ciemno i strasznie i źle. Otwórz przed nim swe niebo, by nigdy nie był sam. Niebo to my, odarci z gwiazd. Niebo umiera gdzieś w nas. Niebo to my, wołamy par. Ja i ty. Niebo to my, odarci z gwiazd. Niebo umiera gdzieś w nas. Niebo to my, wołamy par. Ja i ty.